Poznawanie naszego aparatu Fujifilm X-M5. Zacznijmy może od takiej krótkiej rundy wokół tych wszystkich pokręteł, przycisków, które znajdują się na korpusie. I zobaczcie, że pierwsza rzecz, jaka tutaj nam się rzuca, to jest taki przycisk, który znajduje się pod obiektywem. No i oczywiście jak go sobie przytrzymamy, mamy tak, że ten nasz obiektyw schodzi i tutaj mamy to, co nam się ukazało, to jest mocowanie X. To jest bardzo ważne, ponieważ wszystkie obiektywy, które będziemy tutaj pasować do tego naszego aparatu, mają takie oznaczenie Fujifilm, Fujinon X. Właściwie może Fujinon to są te produkowane przez Fujifilm, natomiast wszystkie te, które pod ten bagnet właśnie rzeczony, to mocowanie obiektywu są skonstruowane, one właśnie też mają to oznaczenie X. I teraz możemy tu sobie oczywiście mocować, jakie obiektywy chcemy. Mamy też bogatą ofertę obiektywów firm trzecich. O tym sobie porozmawiamy w lekcji poświęconej obiektywom, a dalej zwiedzając ten nasz aparat, zerknijmy może tutaj na górę korpusu. I w Fujifilm X-M5 mamy tutaj dwa charakterystyczne pokrętła, które znajdują się u góry. Od lewej patrząc mamy tutaj takie pokrętło, które służy do przemieniania opcji, które znane są z innych aparatów Fujifilm. Mianowicie chodzi tutaj o funkcję filtrów, których używamy jako takiej, powiedzmy, takiego presetu, który już nam koloruje w pewien sposób zdjęcia. I przypomnę, że kiedy rejestrujemy zdjęcie w JPEG-u, to wówczas ten efekt już zostaje na tym naszym zdjęciu. Jeżeli zapiszemy sobie plik w formie RAW-a, o czym będziemy jeszcze oczywiście mówić, wówczas możemy dowolnie później pokolorować czy obrobić ten film w Lightroomie lub też innym programie do obróbki, na przykład Capture One, jeżeli wolicie takie opcje, które tamten program oferuje. Natomiast tutaj mamy klasyczne te opcje, które oferuje Fujifilm i tak naprawdę ja w większości korzystam z takiego nastawienia Classic Chrome. Natomiast są też jeszcze inne opcje, które fotografowie polecają. Zobaczcie, że jak włączymy sobie ten nasz aparat, włączmy sobie nasz aparat i jeżeli przekręcamy to pokrętło związane z filmami, to tutaj mamy już taką wizualizację. Tutaj mamy też taką literkę C, To jest opcja, w której możemy sobie zapisać własny preset właściwie, no bo każdy możemy sobie edytować, ale tutaj on będzie mógł być zapisany. Natomiast w przyciskach oznaczonych jako FS 1, 2, 3, <clears throat> tutaj możemy sobie zapisać, jakie chcemy te właśnie symulacje filmowe, po to, żeby one były, te nasze wszystkie ulubione, były jeden koło drugiego, tak bezpośrednio zapisane. Natomiast tutaj, tak jak wcześniej wspominałem, używam Classic Chrome i takiego Reala Ace. To jest jedna z takich najnowszych symulacji. Te wszystkie symulacje, które tutaj Fujifilm oferuje, są to oczywiście nawiązania do klasycznych negatywów oferowanych przez tę firmę. Jadąc dalej, mamy tutaj u góry oczywiście stopkę na lampę błyskową. W ten sposób możemy sobie doświetlać zdjęcia w sytuacji, w której nie ma zbyt dużo światła. Wtedy lampa nam dodaje tych fotonów. Tak działa matryca, że ona musi mieć odpowiednią ilość, dawkę tego światła, żeby odzwierciedlić to, co jest przed naszym obiektywem. Jeżeli kogoś interesują takie podstawy fotografii, to oczywiście polecam taki kurs podstawy fotografii Jacek Sopotnicki prowadzi w Akademii Fotoformy i tam też Was odsyłam. Jadąc dalej z naszym zwiedzaniem korpusu, to tutaj mamy pokrętło trybów i zobaczmy, że mamy tutaj takie tryby jak manualny, A to jest preselekcja przysłony, S preselekcja czasu, w którym wybieramy sobie czas, P to jest taki program, który służy do tego, żeby powiedzmy zrobić zdjęcie z ręki i ono nie było poruszone. Jeszcze oczywiście o tych wszystkich trybach w osobnej lekcji będziemy sobie mówili. Mamy tutaj tryb auto, mamy też tryb vlog i filmowy. One zostaną też omówione w lekcji poświęconej trybowi filmowemu. Mamy także ustawienia C1, C4. To są takie ustawienia, w których możemy sobie zapisać informacje dotyczące naszych trybów fotografowania. To też oczywiście zaraz sobie omówimy. Zaraz pod tym pokrętłem trybów przycisk Q i on służy do tego, żebyśmy odpalili sobie skrótowe menu. Będziemy z tego menu korzystali. Myślę, że dosyć często. Będziemy też oczywiście sobie mogli to poukładać, to co jest tam dostępne. Mamy oczywiście tutaj zaraz wyżej włącznik i wyłącznik naszego aparatu i wokół niego, i on jest oczywiście, on okala ten przycisk spustu migawki, którym wykonujemy zdjęcia. Zaraz obok taki przycisk z czerwoną kropeczką, to jest przycisk, który służy do To jest przycisk, który służy do rozpoczęcia rejestracji filmów. I zaraz obok niego, po drugiej stronie, właściwie tutaj z tyłu, mamy pokrętło, które będzie nam służyć do... Pokrętło tylnie, tak będziemy je tytułować, ono będzie nam służyć do różnych korekt wprowadzanych podczas fotografowania i filmowania. Z przodu jeszcze, nie wspomniałem, ale powinienem, znajduje się też pokrętło przednie, będziemy takie tytułować, pokrętło przednie, tak jak tutaj mamy pokrętło tylnie, to tu mamy pokrętło przednie i z tym, że pokrętło przednie jest również przyciskiem. Nim też będziemy mogli potwierdzać różne opcje, które będziemy chcieli sobie w naszym aparacie zmieniać. Jadąc dalej, to zobaczmy, że tutaj z tyłu na ściance mamy przycisk oznaczony koszem i też taki napis mamy tutaj też drive. Otóż są to dwie opcje dotyczące tego samego przycisku i oczywiście przyciski będziemy sobie programowali, możemy sobie zmieniać, natomiast te wszystkie, które są już w pewien sposób oznaczone, zachęcam do tego, żeby pozostawić tak, jak one są, ponieważ mamy już takie oznaczenie, które będzie nam przypominało, do czego służy taka opcja. I tutaj mamy, skoro mamy drive, to w tym momencie, kiedy fotografujemy, dajmy na to, że przełączymy sobie tutaj ten tryb na A, jest tryb preselekcji przysłony, mamy tutaj tryb fotografowania i wówczas, kiedy przyciśniemy ten drive, mamy taką opcję, że tutaj się nam pojawiają tryby migawki. O tym sobie porozmawiamy w osobnej lekcji. Natomiast kiedy na przykład przeglądamy zdjęcia, czyli używamy kolejnego przycisku, tutaj znajdującego się z tyłu na ściance, brak nośników, aha, czyli jeszcze nie załadowałem karty, więc pozwólcie, że załaduję. Wykorzystam ten fakt, że nie miałem tutaj karty pamięci i w związku z tym, jak będziemy tutaj wkładali sobie naszą kartę pamięci, to pokażę Wam, jakie od razu te karty pamięci stosować z Fujifilm X-M5. I są to karty SD XC typu drugiego i potem je można poznać, że one mają dwa takie rzędy pinów i te karty można sobie stosować z naszym Fujifilm. Jeszcze warto zapamiętać, że mocując kartę do aparatu, lepiej zapamiętać właśnie, że tymi napisami w kierunku obiektywu, czyli pinami w kierunku siebie. W związku z tym wówczas szybko można załadować sobie tę kartę bez żadnego problemu. Akumulator też ma takie piny. W związku z tym te piny, jak je sobie mocujemy, to zawsze do nas, w naszym kierunku i wtedy szybko można załadować ten aparat, zarówno kartę, jak i ten nasz akumulator. O tej karcie warto pamiętać, że właśnie te piny w swoim kierunku lub też napisy w kierunku obiektywu, ponieważ najczęściej właśnie do jakiejś tam awarii sprzętu dochodzi podczas tego wkładania i wyjmowania karty, więc na to Was uczulam. Ewentualny transfer oczywiście można robić też przez kabel, ale to za chwilę do tego dojdziemy. Mówiliśmy o przycisku play, czyli odtwarzania zdjęć i zobaczcie, że właśnie kiedy odtwarzamy sobie zdjęcia, dajmy na to, aha, trzeba zrobić jakieś zdjęcie, żeby było. Dobrze, zróbmy zdjęcie. I teraz tak, odtwarzamy zdjęcia właśnie tym przyciskiem, a ten przycisk Drive, on w tym trybie odtwarzania zdjęć może służyć do kasowania zdjęć, ale do tego Was nie będę namawiał, raczej będę Was namawiał do tego, że kiedy zgrywamy kartę, mamy czystą, to korzystamy z takiej opcji, którą pokażę Wam później w menu, żeby formatować kartę, a nie pojedynczo zdjęcia usuwać, ale tutaj gwoli informacji, przekazania im wszystkich informacji Was tutaj informuję, że tutaj właśnie ten drive i ten kosz na śmieci to właśnie dlatego są te dwie opcje zapisane. I zaraz koło tego przycisku odtwarzania zdjęć mamy kolejny przycisk, mianowicie to jest przycisk do trzymania ekspozycji. Zobaczcie, że kiedy ruszamy tym aparatem, to cały czas zmieniają nam się tutaj wartości. Jeżeli mamy ustawiony na przykład na A, na preselekcję przysłony, kiedy aparat dobiera nam parametr taki jak czas, to cały czas mamy tak, że jest oferowany nam inny czas przy tej samej przysłonie. I teraz jeżeli wciśniemy ten przycisk, to mamy automatyczną blokadę ekspozycji, więc jeżeli będziemy zmieniać kadr, to ta ekspozycja, którą wskazał światłomierz w momencie blokowania, będzie zachowana. Nieczęsto się to stosuje, są pewne, powiedzmy, okoliczności, w których jest to wskazane, natomiast oczywiście to jest rzecz stosowana przez profesjonalnych fotografów. Natomiast my jedźmy dalej, zanim się takimi profesjonalnymi fotografami staniemy, musimy najpierw poznać nasz sprzęt i wówczas będziemy mówili tutaj o tych postępach, które czynimy. Jadąc dalej, to mamy tutaj niżej przycisk, a właściwie joystick, który jest też przyciskiem. Bo na przykład kiedy wchodzimy w menu, to ten joystick też może być wykorzystywany jako przycisk. Natomiast w tym momencie, w którym jesteśmy, czyli po naciśnięciu przycisku spustu migawki do połowy, to jest nasza taka metoda, powiedzmy, awaryjna zawsze wracania do tego trybu fotografowania, To tutaj, kiedy ruszymy tym joystickiem, wówczas pojawia się nam pole autofokusa. Oczywiście to też będziemy omawiać w osobnej lekcji, ale zobaczcie, że to pole oczywiście można sobie w różnoraki sposób sterować. Natomiast jeżdżąc po ekranie mamy tutaj możliwość wybierania szybkiego tego punktu, w którym ten nasz autofokus będzie nastawiał tę korektę, poruszał tym naszym układem optycznym. I w związku z tym ten joystick możemy sobie skojarzyć jako takie miejsce, ok, to jest moje takie go-to do mojego autofokusa. I jak już wcześniej nacisnąłem ten przycisk znajdujący się pod joystickiem, to przeniosło nas do menu. I teraz oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, drugi moduł będzie poświęcony zwiedzaniu menu, natomiast zwróćmy uwagę, że kiedy kręcimy pokrętłem tylnym, jedziemy przez nasze menu opcja po opcji. Właściwie możemy w ten sposób szybko pojechać. A gdy kręcimy przednim pokrętłem, mamy tak, że przez główne rozdziały nam jedzie. Nie chodzi tutaj o tę pierwszą linię, tylko tutaj zwróćcie uwagę, na górze jest coś takiego 1 przez 4, 1, 2 przez 4, 3 przez 4 i tak dalej. To są strony, podstrony tego menu i w związku z tym między tymi stronami sobie skaczemy tym przednim pokrętłem, tylnym przez każdą opcję po kolei. Jakby ktoś tam szukał czegoś bardzo intensywnie, to może w ten sposób przeglądać. Dobra. Wchodzimy do trybu fotografowania, czyli znowu przycisk spustu migawki do połowy i zobaczmy, że mamy jeszcze przycisk na końcu równa się taki display albo back. Back to jest taka opcja, którą używamy wchodząc w menu. Powiedzmy, gdzieś tam się zapędzimy, nie chcemy, chcemy cofnąć się, no to back to jest właśnie takie cofnięcie do tej poprzedniej opcji. Natomiast kiedy fotografujemy i wciśniemy ten display, to zobaczcie, że różne informacje są nam dostarczane na ekran i czasami jest tak, że potrzebujemy jakiejś informacji, dowiedzieć się czegoś w trakcie fotografowania, jakie są tam opcje nastawione i tak dalej, i tak dalej. Więc ten display będzie nam tutaj służył. Zobaczmy, że tutaj też się pojawia taki ekran informacyjny, podający nam główne ustawienia, co jest też bardzo fajną opcją, dlatego ten display czasem polecam korzystać, żeby się tutaj szybciej zorientować, jak sytuacja się przedstawia, ale tak naprawdę no, głównie będziemy fotografować czy też filmować z taką oto informacją, która się tutaj pojawia, czyli po kilkukrotnym przyciśnięciu przycisku display dochodzimy do takiej opcji, że tutaj na dole mamy tak informacje dotyczące trybu fotografowania, czyli w tym przypadku preselekcja przysłony, czas, SS to jest shutter speed, czyli czas właśnie jaki mamy dobrany. Mamy tutaj F łamane na wielkość przysłony, I tutaj obok ISO. Oczywiście też informacja na temat baterii, stanu baterii. Tutaj po lewej stronie wyświetla się taka hierarchia. Jest to taka informacja dotycząca tego, w jaki sposób przedstawia się sytuacja, jeżeli chodzi o korektę ekspozycji. I teraz, kiedy jesteśmy w tym trybie preselekcji przysłony, to możemy w prosty sposób, właśnie kręcąc pokrętłem tylnym, zobaczcie, jak tu się zmienia na tym ekranie, teraz albo jaśniej, albo ciemniej, regulować sobie takie wskazówki dotyczące światłomierza. I teraz, kiedy kręcimy pokrętłem tylnym, zobaczmy, że tutaj ta strzałeczka znajdująca się przy właśnie tej podziałce z lewej strony, ona idzie albo na dół, albo do góry i też jaśnieje nam ten obraz albo ciemnieje. I to jest właśnie tak zwana korekta ekspozycji. Już skrótowo tłumacząc, to chodzi o to, że czasami są takie sytuacje, jak na przykład fotografujemy na plaży, że światłomierz dostaje takie błędne informacje. Otóż piasek odbija światło, w ogóle jest też jasny i światłomierz typu TTL, czyli Through the Lens, przez obiektyw, on ma takie przekonanie, że jest o wiele jaśniej niż jest w rzeczywistości. W związku z tym daje takie wytyczne tutaj tej całej aparaturze, która jest w aparacie, żeby przyciemniać troszeczkę ten obraz. A my wiemy, że ten obraz będzie przyciemniony, ponieważ mamy albo podgląd, albo sprawdzamy sobie zdjęcia, albo już wielokrotnie fotografowaliśmy na plaży. W związku z tym dajemy tym pokrętłem właśnie tam +1 na przykład, czyli o jedną działkę przysłony dajemy wyżej, żeby aparat wiedział, że ok, ten pomiar swoją drogą, ale użytkownik twierdzi, że tu trzeba lekko prześwietlać i w związku z tym dajemy tutaj na plus. Analogiczna sytuacja, kiedy fotografujemy na przykład kogoś w czarnym garniturze. On zajmuje większą część kadru i wiemy, że światłomierz może znowu być zmylony, w związku z tym chce podbijać nam tutaj ilość światła, którą wpuszcza przez obiektyw. W związku z tym wtedy przyciemniamy i wtedy mamy też tę korektę ekspozycji, ale to są kwestie, do których na pewno dojdziecie podczas fotografowania czy też filmowania. Te informacje oczywiście są zawarte w tym kursie podstaw fotografii, także polecam, gdyby ktoś chciał śledzić. No i tutaj mamy też oczywiście na górze informacje dotyczące filmu, czyli mniej więcej wybrana rozdzielczość, ilość klatek na sekundę i tak dalej, czas naświetlania. Tutaj będziemy mieli też informacje po boku związane z wybranym presetem, czyli tym, co mówiliśmy przy okazji tego pokrętła znajdującego się z lewej strony. No i doszliśmy już tutaj szybkim krokiem także do ustawień związanych z gniazdami, które mamy w naszym aparacie. Dosyć dobrze jest to zabezpieczone, natomiast Zacznijmy może od góry, żeby tutaj jakąś hierarchię zachować. Na samej górze mamy takie tutaj gniazdeczko dotyczące, czy służące do tego, żebyśmy mogli sobie jakiś taki odsłuch robić dźwiękowy. Analogicznie takie samo gniazdeczko, ono ukryte jest tutaj przy tym przycisku Drive, też jest zabezpieczone gumą, ale tutaj to gniazdo ma inne przeznaczenie, mianowicie tutaj podłączamy sobie mikrofon, czyli na przykład jak nakręcimy sobie tutaj mikrofon na też stopkę, na którą też normalnie używamy sobie lampy błyskowej, też możemy sobie takie mikrofony typu shotgun kupić, które się też tak samo tutaj nakłada, to tutaj ono jest bezpośrednio, on jest ten mikrofon bezpośrednio podłączany, więc mamy i mikrofon zewnętrzny, i mikrofon, i odsłuch. Oczywiście też są mikrofony wewnętrzne tutaj wbudowane w X-M5, <clears throat> które będziemy mogli sobie też ustawić, przeglądając menu, ale to tak jak wcześniej wspomniałem później. No i mamy tutaj też takie opcje w dalszych gniazdach pod tym gniazdem, które służy do odsłuchu. Mamy gniazdo, które służy do władowania lub też do podłączenia naszego aparatu do komputera, czyli gniazdo USB typu C. No i pod nim mamy mikro HDMI, którego będziemy używać, tego gniazda, kiedy będziemy tutaj właśnie przechodzić przez menu, podłączać na przykład właśnie do takiego ekranu graficznego lub też na przykład jeżeli będziecie nagrywać z zewnętrznym rejestratorem lub też z takim ekranem podglądowym do jakby śledzenia opcji wideo. Więc to jest to gniazdo, z którego będziemy korzystać. No i oczywiście, tak gwoli formalności, mamy jeszcze ekran LCD, który jest, powiedzmy, który pracuje w każdym praktycznie kierunku, czyli taki bardziej vlogowy typ ekranu. Także tak się sprawa przedstawia, jeżeli chodzi o pierwsze kroki z Fujifilm X-M5.